Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Siema, z tej strony Konki z kanału Zajegrani. Ja zapraszam was do oglądania. No i zaczynamy.
No trochę słabszy ty, ale okej.
Co mam ci powiedzieć, kurde. Dominium Kanady chce natychmiastowej partycypacji. O, tego nie. To akurat dałem losową kolonię, to nie wiem. Spalić portret królów! O nie! Komunizm! Kanada w komunizm. Tak się nie robi. Po prostu się nie robi i tyle. To będzie gangbang, my się po nich przejedziemy.
Jesteś pewny?
No tak, bo ja mam po cztery dywizje na ich jedną. Oni nie zdążą zrobić tyle dywizji.
Okej, to ja liczę na ciebie.
A na siebie nie liczysz? O co ci chodzi?
Nie wiem, ja będę pasywnie trochę, bo się boję atakować.
A czemuż to?
Nie.
Usunąłem sobie demagogę do faszyzmu, bo...
Mam słabszy sprzęt od nich, może dlatego.
Przecież jest trzydziesty ósmy.
Dywizję mam słabsze, a sprzęt się robi wolno.
To jaki ty masz szablon? To jaki ty masz szablon, co?
trzy na trzy.
A faktycznie, bo ty masz po jedną dywizję na granicy. Tak samo jak oni.
No.
No ale możesz zrobić kocioł w Śląsku. Bo nie widzi, nie wiem czy widzisz, ale tam jest pusto. Pójdziesz na O P L N i wtedy masz ten kociołek fajny. I powinieneś...
Opel, chyba. Lub. Może się uda.
To śluz. A poza tym kto powiedział, że cię wezwę do wojny? <laughs> Jeśli, jeśli, będę, jeśli będę miał taki zielony plan jak teraz, to... I oni dalej będą trzymać dywizję na twojej granicy, bo muszą, bo się ciebie boją i bo od zawsze będzie trzymał, to, to chyba się wstrzymam.
O nie, jak możesz?
Zło.
Złoto, nie zło.
Zło. To.
Złoto. Pamiętaj, złoto.
Czyżby U S A znowu poszło w komunizm?
No, tam znowu.
I znowu będzie taka śmieszna wojna?
Ile masz pracujących cywilek, Adi?
Yy, no z, z dwadzieścia sześć.
Ja mam aktualnie dwadzieścia dwa pracujące.
Ja mam czternaście. Jest się czym chwalić jak na Turcję chyba.
Czym ty grasz? A, no właśnie niekoniecznie.
No, to trudno.
Ja mam,
Ty, a ty i tak planujesz ruszyć na Iran. Weź ty się wstrzymaj, aż będziemy mieli claimy i wypowiemy im wojnę, co?
ja mam dwadzieścia.
Jak chcesz, to sklejmujesz następną prowincję, okej? Nie wypowiadaj im wojny.
Spoko.
Nie miej wojny z Niemcami, słyszysz?
Do, dobrze, dobrze.
Wstrzymaj konie, kolego.
Ale przecież ty będziesz miał za pięćdziesiąt dni, ja będę miał za... Za pięćdziesiąt trzy.
No właśnie. A, no ale i tak wstrzymaj konie, aż dotrę do Berlina, okej?
Już i tak ci nic nie zajebie stamtąd, halo.
Ale sęk w tym, żebyś nie miał z nimi wojny, bo, się, bo to może wywołać jaką, ko, jakąś kole, kolejną reakcję łańcuchową, nie rozumiesz?
No, a co jak mi się zjebie claim?
No to sobie zrobisz następny.
A co jak wtedy gwarancję da U K albo Francja?
No to ja już będę na tyle silny, że sobie na U K pójdę, a Francja zaraz będzie faszystowska. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Hmm.
Ja sobie już na U K z wielką chęcią pójdę.
To nie zmienia tego, że mają gwarancję na Arabii.
I sobie Kuwejt weźmiesz. Izrael, rozumiesz? Nie ma tego złego.
Powiedzmy, że mnie przekonałeś.
Jakoś się dogadamy, Osman.
Co by dla Zagorzałego na dobre nie wyszło.
No. Powiedzmy. Uwielbiam grać Belgią, tak łat, jak taka ona łatwa, jest taka potulna, wiecie o co chodzi. Ja już sobie trzy dywizje kolejne robię, to jest jakieś kurde kuriozum, naprawdę. Tylko mam sześć tysięcy manpowera. A to nagle Niemcy dołączają do aliantów.
I...
By było śmieszne.
Nie no, oni do ja.
Oni mają sześćdziesiąt dziewięć dywizji maksymalnie, a to malutko. A jak coś, to się i aliantów wezwie do wojny, ty.
<laughs>
No co się bać, Ali.
Czemu? To w co Polsza poszło?
Ja nie wiem. Polski rewanżyzm.
Aha.
Jeszcze nic nie wybrała.
No nie, wybrałeś frakcję.
Tak?
No.
A faktycznie, sorry, nie dostrzegłem.
No cóż. Co za ty sobie A nic fajnego.
A poza tym ja mogę wziąć dywizję Hindubalandy, to jest aż pięć dywizji, zrobię sobie korpus ekspedycyjny tych moich papetów. Bo belgijskie Kongo ma sześć dywizji na przykład. Czyli razem mam jedenaście dywizji fajnych.
Oh, damn.
Dodatkowo, nie?
Oho.
Tylko zanim oni dotrą, to już będę miał claima. Ale dobra, trudno. Najwyżej zginą. Trudno się mówi. Nie moje, nie moje to wiesz.
Najwyżej zginie.
Ty.
To niech giną.
Sąsiada, sąsiada dywizję to można mieć w dupie.
Oj, to najwyżej zginął. Co?
Śmierć jednej osoby to tragedia, śmierć milionów to statystyka, pamiętaj o tym.
Stalina.
No oczywiście, że tak. Pamiętaj, że my bawimy się cały czas w cytaty, nie? <laughs> To, to mi zostało.
Jeszcze dwadzieścia dni.
O, spadliśmy na trójkę.
O, ktoś mi dzwoni, jak miło.
Wow, miło.
Mm.
<laughs> Internet, że opóźniasz.
C... Czemu nie?
We'll be friends.
Friends will be friends.
Czenia inni. No i...
Zaczynam badać niszczyciel. Zacznę produkować ten, bo mam całe pięć konwoi i nie... Znaczy, kurwa, konwoi ty, stoczni i nie korzystam z nich w ogóle.
No dobrze.
No jakbym zrobił parę niszczycieli, to bym zrobił więcej niż konki z Anglią, ty. Pamiętamy konki, pamiętamy. Ty. dziewięć dni do claima.
Okej.
Na zielono plan cały czas mam, to jest jakiś gwałt to będzie.
No ja mam żółty, więc jest żółty i zielony.
Czy jak ja się na te Niemcy rzucę, to... Oni mają siedemdziesiąt trzy dywizje maksymalnie. To ja mam sześćdziesiąt. No to...
I co?
Mam nadzieję, że się szybko przejdziesz po tych Niemcach, żeby mi ten claim nie zniknął.
No, ja też mam taką nadzieję, żeby nie było jak ostatnio, że fajna passa była, ale...
Żeby mi ten claim nie zniknął.
Ale elo, nie? Oni ten, oni nie będą chcieli robić więcej tego dywizji, tak mi się wydaje, a jak coś, to chyba już nie zdążą zrobić więcej. Na to też liczę po cichu. Bo ja mam wciul mało manpowera, więc to może mnie za dużo kosztować później. No cóż, war, war never changes.
O. Niemcy na celowniku.
No na moim celowniku.
Okej, to może przyłączę się, jeśli w ogóle zezwolisz. <laughs>
Ja bym jeszcze poczekał z tym.
Okej. Tylko powiem, że u mnie na granicy trochę zeszło. Dobra, trochę. Minimalnie zeszło.
Musieli dostarczyć tutaj. O chuj, już mi topią konwoje. Chuj, nie wiem co zrobić teraz. Dobra, Adi, dołączaj do tej wojny. Przejedziemy się po nich.
Oh boy.
Zaraz wracam.
Dobra, zatrzymać ten powiem.
Daj na minimalne po prostu.
Dobra, mamy miasto jakieś.
Co ty te dywizje?
Ach, te niemieckie uboty, no. Spokojnie, Adi, jakoś to rozegramy. Co to odjebałeś, Adi?
No właśnie się sam zastanawiam. Czemu nie atakujecie?
Dobra, trzeba być nubem, żeby Czechosłowacji tak zrobić. Z kim ja kurwa gram?
Ze mną.
Wróciłem.
Ale do ciebie się już przyzwyczaiłem, okej?
U mnie to już...
Ale co?
Zobacz, co się dzieje, Czechosłowacja.
Y mm,
Nie dociera to do mnie, jak on to zrobił. Francja się wspiera.
dlaczego?
No i chuj, straciłem...
Nie.
Straciłem siłę polityczną, bo miałem... A, bunty w armii. Ja pierdolę, a miałem zwiększyć pobór.
Praga upadła. Bo Iran na kurwi dywizji zaraz. Ja nie mogę tak czekać sobie.
Spierdalaj.
No nie moja wina, że ja bym się chciał po nich przejechać, a nie jakieś problemy mieć.
Chuj, Adi. No ale to nie moja wina, że masz te problemy, a wypowiadasz wojnę Niemcom tylko i wyłącznie dlatego, że są słabi. Więc spierdalaj. Nie miałbyś takich jaj bez tego. Proszę się odpierdolić, okej? Bo sam się do ciebie zaraz przejdę.
Czechy zdychają. Smutne.
Mogłem wezwać się od razu i dobra. Jebani Francuzi ich wspierają. Jak ty to Adi zrobiłeś, to ja nawet nie wiem.
No mówię, że mam słabsze dywizje i to ewidentnie.
Tak, ale...
O! O!
Człowieku,
Ale mimo to.
Zmorświniłeś to.
jedna dywizja mi przepycha dwie.
Zm...
Wyślij mi atasze Morświn.
Zmorświniłeś to.
<laughs> Ej.
Mało tego.
Zaraz ci wyślę, jak tylko mi political power wróci.
Nie wiem, czy wiesz, ale pozostaje coś takiego jak na przykład Ostatni Bastion, kiedy się bronisz.
Mm.
I że tylko nuby upadają w ten sposób.
No to co poradzisz, że właśnie z nubami grasz?
A tutaj tak dokładniej?
Gdzie się podziały te czasy?
Jakie czas?
Jak jeszcze siedziałem na królikach. I to ja byłem nie najlepszy.
Co ci się dzieje?
Nic, odpalam malucha.
A.
Maluch się tak nie odpala, typie.
No to jak?
A ja skąd mam wiedzieć?
Kurwa.
Wiem tylko to, że na pewno nie tak.
Czyli znowu to zmorświnił, no. Jak to morświn.
To jest takie nasze określenie nazywanie czegoś, złośliwienie czegoś.
I to ci nie obraża?
Nie.
Czyli jesteś aż takim morświnem, że nie wiesz, że to jest morświn?
Nie, mam po prostu aż tak wyjebany. W końcu mnie dane.
Też można.
Głupio robisz.
Przesadzasz, skorzały.
No właśnie nie.
No.
Kompletnie nie. Stolicę ma w Wiedniu, ja pierdolę. Wyślij też ataszę temu, Adrianowi.
No jak mi wróci...
Mam minus zero political power.
Wszystko.
Jak do tego doszło? O, już zero jest. Już mi się spieprzył cel, no to... Już mi to obojętne, ile tam będziesz miał tą wojnę.
Ewa, Ewa, Ewa. Co mówisz?
Mówię, że już mi i tak się cel anulował, więc mi to obojętne, ile tam będziesz miał tą wojnę.
Fajnie. Okej, moje dywizje zaraz będą z powrotem do użytku, do ataku w sensie. Może S N chociaż zdobędę. Wycofali korpus! Ja pierdolę, Brytyjczycy! No i chuj z mojego ataku, no.
Hmm. Zastanawia mnie jedna rzecz.
Przynajmniej Czechy już aż tak bardzo nie dostają.
Trochę się zatrzymała linia frontu.
Tereny przy państwie chińskim, kurwa.
W ogóle Be- Bebiko jest w aliantach.
Śmieszne czy prawdziwe? Gdzie mam tereny tutaj?
Co byś zrobił, jakby powiedział wojnę Jugosławii? Bo też by mi się przydała.
I teraz to już za późno. Już nic byś z tego nie zdobył. Spierdalaj, typie. Zaraz byś dostał tę gwarancję. Poza tym Brytyjczycy z nimi. Bez sensu.
Dobra, pierdzielę tą Jugosławię. Zdaje się, że nie jest mi potrzebna do Ottoman Empire, no to...
Wow, serio?
No serio.
Kurwa, jak ty stary do tego doszedłeś, to ja nie wiem nawet.
No shit, Sherlock.
No wiesz, ile ja musiałem nad tym kminić, żeby do tego dojść.
Nie wiem. Mam, odnoszę wrażenie, że tylko ja w tej rozgrywce cokolwiek wiem, co robię.
Tak.
No nie wiem, ja bym powiedział, że wiem trochę, co robię. Trochę.
A przynajmniej się oszukujesz, że wiesz.
No, ale zawsze, zawsze ja mogę w to wierzyć, że wiem.
Hmm.
Hmm.
Zaintrygowałeś mnie, nie powiem, że nie.
Szczegól, szczególnie tą nazwą, co nie?
Kto?
No tak, też prawda. Zastanowię się, mam jeszcze czas. Prawie miesiąc.
Nieładnie jest szeptać w towarzystwie.
Mi to i tak obojętne, ja to wysłałem tego. Żeby sobie było.
Pierdolisz.
No nie.
Play again.
Azory.
Play.
Gdzie są Azory?
No F C kurwa naciśnij, ja pierdolę! Nigdy w gry Paradoksu nie grałeś, czy o chuj ci chodzi? Azory to te jebane kurwa wyspy!
Jeszcze wypada, żeby się teraz zapytał, które.
Nie.
Z ciebie kurwa kliknąłem atak na tarcie zamiast ostatni batalion. Mam minusy do obrony kurwa. Zamiast plusy. Jak ja ledwo co front utrzymuję kurwa.
To ciekawe.
Play again. Everybody play again. Może byśmy to jeszcze wygrali, ale jak zdobył Pragę, to już... Adrian wycofał się, kurwa, na górę.
Może was Włochy uratują, Bebiko.
O chuj, o chuj, co tu się kurwa dzieje? Pusta linia frontu.
Bebiko dwójeczka.
Dobra, chuj, już przysłali. Jebane suki, psują nadzieję. Chuj. Macie. To chciałem właśnie usłyszeć. Że mnie wyjebaliście z frakcji.